Osobiście wolę zapłacić trochę więcej, ale mieć pewność, że jest to, można powiedzieć, sprzęt najwyższej próby. I co też jest istotne, Peak Design ma taką politykę, że na każdy sprzęt ma dożywotnią gwarancję. Jeśli cokolwiek by tutaj się stało, jeśli by się pewnie zerwała śruba, albo coś by się stało takiego, że nie moglibyśmy z tego korzystać, wystarczy, że zareklamujemy to do Peak Designa i najprawdopodobniej dostaniemy to samo, tylko nowe. Także jest to naprawdę super sprawa. Jednak Peak Design ma taki target klientów, gdzie zazwyczaj właśnie klienci kupują jakiś produkt i mają go naprawdę mega, mega długo, niż klientów, którzy kupią i coś po, nie wiem, półtorej roku już wyrzucą, żeby kupić kolejne. Także jest to dosyć charakterystyczna polityka firmy, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy jednak ten konsumpcjonizm jest tak na maksa nakręcony. Zresztą e, mówię o tym, a <laughs> sam kanał się nazywa e, Gear Acquisition Syndrome. <laughs> No, ale co nie zmienia, jeśli chodzi o Peak Design, naprawdę to jest super, super porządna firma i tak jak mówię, nie jest to sponsorowany materiał, po prostu naprawdę szanuję ich pracę i to, że wszystkie przedmioty, które kupiłem od nich, są naprawdę niezniszczalne.